Ho, mamy taką umowę, że jak poczuję, że fajnie, to mogę włączyć. A obok jest oliwka i oliwka się stresuje. I trzeba zrobić tak, żeby oliwka przestała się stresować. Dzień dobry, Oliwko. Dlaczego się stresujesz?
Ten, to nawet nie ma jakiegoś konkretnego powodu. Pojawia się po prostu stres i jest to w formie takiej, że jest jakaś, jakiś knebel wsadzony i mam przepływ informacji zmniejszony automatycznie. Czuję się nagle, robię się głupia i ciężej mi jest pozbierać myśli przez tą, przez ten stres, przez emocje.
Tak. Czy jest ci z tym komfortowo?
Nie, no jasne, że nie.
Czy chciałabyś to zmienić?
Wolałabym, <laughs> wolałabym czuć się komfortowo i mówić, zachowywać się naturalnie, pomimo tego, że ja jestem przed kamerą i oglądam je dziesięć tysięcy osób <laughs> za kamerą i oglądam je dziesięć tysięcy osób.
Dobrze. Jesteś za kamerą. Spokojnie, statystyki jeszcze się ustalają. <laughs> Wracając, czy teraz czujesz jakikolwiek dyskomfort?
Dyskomfort jest coraz mniejszy.
Ale czy to jest tak, że...
Zmniejsza się. No, im więcej o tym mówię, tym dyskomfort jest coraz mniejszy.
A, czyli samo myślenie na temat tego było straszne, a robienie tego już nie jest?
Robienie tego jest znacznie łatwiejsze niż myślałam.
To po co się tak mocno zastanawiasz nad tym wszystkim? Przed, zanim zrobisz? Znaczy to ci tylko nakręca lawinę stresu, strachu i głupoty. Bo sama powiedziałaś, że robisz się głupsza od tego. Czy ktoś ci to czyni?
Wszyscy, z którymi się przebywam, mają taką blokadę i po prostu...
Dobrze, ale my nie jesteśmy wszyscy. Ja pytam o ciebie.
No tak, nikt mi tego nie czyni.
Ktoś tobie to robi, czy ty sama to robisz?
Teraz aktualnie robię sobie to sama.
Teraz aktualnie, a innymi razami?
Myślałam o mojej mamie, która zawsze była o mnie zazdrosna. I tak jak było z wyglądem, że nie mogłam lepiej wyglądać od niej, tak podejrzewam, że to się przełożyło na wszystkie dziedziny.
No dobrze, ale teraz jej tu nie ma.
Żeby tylko... No nie ma.
Czyli ona jest w twojej głowie i ci to czyni, czy ty to sobie robisz sama już za nią?
No ja już sobie robię to sama.
Nie chciałabyś przestać?
Niepotrzebnie. <clears throat> Już przestałam. <laughs>
Przekonaj mnie, że to prawda.
No jestem, nie uciekłam. Mówię.
A jak się czujesz?
Jest to dla mnie ciekawe doświadczenie, ciekawe odczucie. Mam takie... Mm, trochę się sama podstawiłam pod ścianą, a ja, mój mózg działa tak, że jak już czuję, że już nic innego się nie da zrobić, to dopiero wtedy mi klika. A teraz a sama sobie zrobiłam. Sama się przeniosłam pod tą ścianę i poczułam, że już nie mam wyjścia, to jest ten moment i po prostu poszło.
A czy któreś z tych twoich przewidywań negatywnych, stresujących cię się spełniło i sprawdziło?
Nie, ale najlepsze jest to, że nawet ich za bardzo nie było. Jakby nie, one nie były opisane.
No.
One po prostu sobie stwierdziłam, że one będą. Nawet nie myślałam o tym, co będzie, tylko że one już tam są i że jak coś...
Znaczy ich mogło nie być, ty założyłaś, że są.
Tak, tak, dokładnie. Ja to chciałam sobie zrobić bezpiecznie. <laughs> Proszę nie oceniać. <laughs>
Nikt cię nie ocenia, po prostu nie było czegoś fizycznie, realnie, tudzież w twoim mentalu. Ty sobie to wyobraziłaś, przez to poczułaś się gorzej.
Tak, i to mi dało takie, takie dobra, nie ruszam się z miejsca, bo nie, nie ogarnę, nie dam rady, lepiej być w czymś. W, w czymś się jakby odnajduję od początku życia, znaczy jestem w tym.
Brzmi jak pierdolenie, ale może ja się mylę.
Ciężko jest, em, trudno jest. To jest sztuka wyjść tak po prostu z jednego schematu, który był z tobą przez dwadzieścia dziewięć, trzydzieści lat, trzydzieści dwa, dobra.
Mhm.
Z trzydziestego grudnia. <laughs>
<laughs>
Przez trzydzieści dwa lata i tak nagle po prostu sobie świadomić koniec. Zmieniam schemat, pstryk.
No i to takie straszne. dwadzieścia dziewięć lat życia w chujni, tak?
No, o dziwo nie. O dziwo nie.
Dwa w nieświadomości, bo się było w pieluchach. I zrobić sobie lepiej to jest takie, w sumie nie, bo już się przyzwyczaiłam przez te lata, te, te, te. Gdzie sens, gdzie logika, Oliwko?
Po prostu dałam sobie możliwość wejścia w to i zobaczenia, jak mi jest po tej drugiej, w, w tym, w tym wzorcu.
To teraz masz łapkę i teraz zobacz, jak tobie jest całkowicie w tym.
I, i okazało się, że w momencie, kiedy pobyłam dłużej w tej przestrzeni, to nie jest tak źle. Jest w sumie całkiem przyjemnie. I stwierdziłam, że w niej zostanę.
A opisz tą przestrzeń, scharakteryzuj ją, proszę.
To jest tak, jak wchodzisz do domu yy, i ten dom jest tylko i wyłącznie twoją przestrzenią i tam możesz być po prostu sobą. I masz takie, uff, jestem u siebie, jestem w domu i jest mi miło i
I co?
mogę zachowywać się jak chcę i czuć się po prostu dobrze. Nie muszę udawać.
Złych rzeczy się nie stała, których nie było i one jeszcze są, czy już ich nie ma?
Tam nie ma uda... Nie ma.
To chodź. Czyli możesz swobodnie teraz iść i opowiedzieć o tych trickserach i o co w tym chodzi, i kim się stałaś, albo co odkryłaś, albo jak masz, albo po swojemu może najlepiej. No to twoje dziesięć minut, albo piętnaście, albo ile potrzebujesz. Przejdź przez most i stań się nową Oliwką.
Krzysiek bardzo lubi symbolikę.
To nie tylko ja. Każdy, kto się rozwija, w pewnym momencie wchodzi na poziom symboli, bo to jest nieuniknione. Podświadomość i nadświadomość się komunikują w ten sposób. Nie da się inaczej. Wszystkie synchroniczności, przypadki, zbiegi okoliczności, rzeczywistość w ten sposób się komunikuje i tego się zauważa coraz częściej, coraz więcej. Na przykład ja wszedłem na ten poziom, gdzie wszyscy zaczynają być dla mnie bardzo mili bez powodu. Ja po prostu sobie jestem, a oni tak mają. Etap na ścieżce. No.
Mogę opowiedzieć e, o, o, o sobie, o nas, natomiast e, nie jestem pewna, czy tam nie będzie po prostu, jeżeli coś będzie niezgodne z tym, jak jest, no to mnie poprawisz po prostu.
Jakiś początek sobie znajdź, może zobaczymy.
No, uświadomienie sobie, że, że jestem uzależniona od intensywności emocji i tego, że najlepiej i że w sumie całkiem przyjemnie jest mi, kiedy dużo rzeczy się dzieje wokół i jest chaos totalny, było takim punktem kulminacyjnym w moim życiu, ponieważ dostrzeżenie tego pozwoliło mi zaakceptować to i pomimo tego, że jest chaos, zaakceptowałam ten chaos i poczułam spokój. I w tym spokoju zaczęły się dziać bardzo fajne rzeczy. Bo dopiero w tej przestrzeni, jeszcze ja idę i patrzę na Krzyśka, <laughs> patrzę, czy wszystko jest.
Teraz zrób tak, żeby zachować prywatność idącej z kijkami pani.
Nie było widać pani.
No dalej.
Nie, poczekam, aż pani przejdzie.
A, dobrze. Potrzymaj, bo mi wypadł plastik, a nie chciałbym śmiecić.
Chodź, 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 chodź. Lusia.
I teraz zobacz, Trickster trochę inaczej postrzega czas. Dla ciebie nie ma znaczenia, że to się nagrywa i ktoś tam czeka, nie?
Nie, sorry. Musicie, musieliście trochę poczekać. Przerwa na siku. <laughs>
<clears throat> Ale cześć, zmienia się percepcja czasu i postrzeganie czasu. Kiedy sobie uświadomisz swoją naturę i proces, w jakim jesteś. Zobacz, że inaczej postrzegasz czas niż rok temu.
Tak. Yy, słuchajcie, nie ma sensu się śpieszyć. Im robisz rzeczy wolniej, to znaczy jesteś świadomy tego, co robisz i patrzysz, skupiasz się na tym, co robisz. To jest od czynności, od mycia garów, no, po mycie okien, po gotowanie, po tak naprawdę wszystko. I jeżeli się nie śpieszysz i delektujesz się tym, to czas Mogłabym nawet pokusić się, żeby powiedzieć, że zwalnia.
Tak jest.
Tak. A jeżeli my żyjemy w ciągłym biegu, no to powiem wam szczerze, że, że... A, a tak teraz wszyscy żyją. Że czas szybko leci, czas szybko leci. Przestańcie sobie wmawiać, kurwa, że czas szybko leci.
Ale jedna, jedna rzecz, też tak masz, ja tak mam, że czas mi zwolnił, a ja mogę zrobić więcej.
Tak. Że nagle okazuje się, że tego czasu jest więcej.
Tak, i osiągnąć można dużo więcej, zrobić, zrealizować dużo więcej rzeczy i zostaje jeszcze więcej czasu.
Tak. I życie... I jeszcze jest, że to wszystko bardziej, wszystko jest w spokoju. Jest tam jest więcej spokoju i jest więcej radości z tego, co się robi.
Wiesz co, teraz mam wrażenie, że ten spokój, który wspomniałeś, zarezonował w nas i będzie odczuwalny już na filmie. I to jest ten moment, gdzie ktoś tak może stwierdzić, a faktycznie czuję spokój. Ale dziwne.
Mhm.
Czujesz płynienie?
Tak.
Fajnie. To już wiesz, co czuję jak czasami w wannie, jak siedzę, jak płyną takie <laughs> rzeczy. To przeze mnie płynie dużo więcej niż spokój. Generalnie ja patrzę na Tricksera jak na... Azra mi to sprzedała. Azry już nie ma niestety. Yy, dlatego mówię po imieniu. Ona to nazwała kosmicznym błaznem. To jest tak jakby energia płynąca przez rzeczywistość i przez wszechświat, która jest tak naprawdę jednym wielkim kosmicznym żartem. Jeden z takich ciekawszych żartów um, kosmicznego błazna jest taki. Pokaż mi cierpienie, które nie jest śmieszne.
Mhm.
Skoro każde cię czegoś uczy i każde cię rozwija. To tylko twój stosunek do cierpienia jest tak naprawdę, on jest najzabawniejszy. Ty jeszcze tego nie masz, ale ja już to mam, że w tym momencie ja nie mam czegoś takiego jak gorzej, lepiej, cierpienie, radość, za jakieś, to się równoważy.
No tak, ale zauważ jeszcze, że, że, to, że to jest też obsesja. Często jest to obsesja.
Ale że co?
No, że cierpienie, z cierpienia robimy sobie obsesję. Ludzie mają obsesję na punkcie cierpienia.
No tak, ale tylko dlatego, że oni chcą być zauważeni.
Mhm.
Ludzie są tak strasznie samotni, że potrzebują, żeby ktoś to cierpienie dostrzegł, bo wtedy poczują, że dostrzeże ich.
Nie widzą innej drogi. Okej.
Rozumiesz? Jeżeli ktoś, <clears throat> może inaczej, najłatwiej zostać zauważonym, kiedy się cierpi. Bo do ludzi radosnych raczej nikt nie podchodzi, a wiesz, nie szuka ich atencji.
Nie, no tak, no to są takie dzieci, które po, po, muszą pokazywać swoje potrzeby, żeby mama mogła wiedzieć, że musi zareagować.
Tak, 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 właśnie o to chodzi. Tak. I większość cierpienia z tego się właśnie bierze. I z niezrozumienia.
Tak sobie pomyślałam, słuchajcie, że mogłabym lepiej operować kamerą, że...
No, zacznij przewidywać pewne rzeczy. Ale to się wyrabia z czasem samo. Ja na początku w ogóle tego nie miałem, a teraz już mi się robi z automatu. Ostatnio miałem tak, że nagrywam coś i miałem folię w dłoni. O, sorry, to jest empatia, muszę iść to wyrzucić, bo wiem, że będzie przeszkadzało temu, kto to ogląda.
Jak teraz się czujesz w porównaniu do tego, co było zanim wziąłem telefon?
Wszystkie moje obawy dotyczące nagrywania tego typu treści zniknęły.
To kontynuuj, proszę. Zobacz, co przez ciebie przejdzie dalej.
Co my... Co jeszcze można tutaj dodać?
Jak się czujesz? O, wiem, co można dodać. W końcu zacząłeś zauważać w ogóle, że ty coś czujesz i jak się czujesz i że to, to co czujesz, ma znaczenie.
Tak, zaczęłam, zaczęłam zwracać uwagę na to, bo jeżeli robimy coś wolniej i jesteśmy bardziej skupieni, no to możemy też zauważyć szczegóły, których wcześniej nie widzieliśmy, a są bardzo istotne. Od szczegółu do ogółu.
A jedna rzecz. Wiesz, że pośpiech to jest tak naprawdę wymyślona rzecz? Ktoś sobie wymyśla taki rodzaj presji, który zmusza go do jakby, nie wiem, iścia trochę szybciej niż chodzi normalnie. Albo odkładania rzeczy na miejsce troszkę szybciej niż zazwyczaj. To jest rodzaj takiego samowkręcania się, że niby to przynosi efektywność.
Wkrętka, tak, to jest wkrętka.
To jest wkrętka.
Mhm.
Ale z mało kim pogadasz o tym, bo no nie, nie, bo pośpiech to trzeba, to szybko, to fajnie, nie?
No tak, to przez to, że mamy po prostu z pracy do pracy, ludzie pracują tyle czasu i muszą zrobić to tamto, tamto.
Ale nie, nie, to jest w mentalu. Rozumiesz? To się nawet nie dzieje w rzeczywistości, ten pośpiech. On się dzieje w głowie. Bo jak się patrzy <laughs> czasem na ludzi z boku, to tego pośpiechu w ogóle nie widać, poza tym, że ktoś tylko wykonuje energiczne i nerwowe ruchy.
A, to jest schemat bardzo znany, wiecie kiedy? Na przykład przed świętami. U mnie w domu bardzo wyczuwalne napięcie.
To ja mam z moją percepcją, co widzę u wszystkich niemalże ludzi.
Wiecie, kojarzycie ten moment, gdzie dwa dni przed świętami wszystko jest nerwowe w domu i mama tam rzuca talerzami. Tata zły, że o dwudziestej czwartej jest odkurzane, <laughs> myte okna i wszystko jest w takiej presji, że wszystko musi być takie idealne.
Tak.
Trzeba zdążyć, a i tak przecież wiadomo, że co roku o tej samej godzinie niezmiennie wszyscy siadają do stołu i jakoś jest wszystko zrobione.
Znaczy ja nie, nie, nie partycypuję w tej rzeczywistości już od jakiegoś czasu, więc ja nie siadam.
No ja też już nie.
Ale to jest właśnie ten rodzaj presji, która jest sztuczna i jest dziedziczona po przodkach. Ona jest w ogóle nieracjonalna, nikt się nad tym nie zastanawia.
Jak ta przestrzeń
Zobacz, znowu jest spokój.
męczy. Właśnie miałam taki tydzień ciężki. Czy ciężki, on nie był wcale ciężki.
To twoje podejście kalorycznie.
Ale moje podejście do wszystkich rzeczy, które robiłam, było tak męczące, że ten tydzień zmęczyłam się tym tygodniem.
Bo była presja, była presja i było właśnie, był ten pośpiech.
Dobra, to teraz mniej o Oliwce, a bardziej o Trixi. Jeśli ktoś miałby poznać, że ma taką naturę jak my, to po czym? Jak to się przebudziło u ciebie?
I zauważyłam. A, ja wiem, kiedy to się przebudziło. Miałam bardzo niefajną sytuację z moim ojcem dwa lata temu. Nie będę wchodzić w szczegóły, ale to był moment, w którym siedziałam na trawie jak Joker i miałam bardzo mocno wyraźny głos w głowie, że, że tak naprawdę no tam doszło do rękoczynu, było dużo przemocy, może nakreślę, bo to jest dość istotne. Yy, śmiałam się. Mój mózg po prostu w tym momencie próbował się obronić przed tym, żeby nie zwariować. I głos w głowie się powtarzał mi, że ma ha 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 wyjebane.
Ha, ha, ha.
Ha ha ha.
Jared Leto, kurde, albo ten, e, kto tam, e, Heath Ledger, świetnie to zrobił.
Yy. Tak, i ten, i ten głos został ze mną już do, no zostanie już ze mną na zawsze.
Nicholson. No? No, on już cię nie opuści.
I ten głos, powiem wam, że zaczęłam jakby może nie, że wykorzystywać, ale czerpać z niego yy, i z tej mocy. I w sytuacjach, w których widzę, że pierdolę, albo nie radzę sobie z czymś, albo mijam się z prawdą, to przychodzi Trixi i po prostu stawia mnie na baczność.
Albo mijam się z prawdą. Ale to nie jest schizofreniczne, że jakiś głos do ciebie mówi w głowie czy coś.
Nie, to są moje, to są...
I to jest na zasadzie intuicji.
Tak, tak, to na zasadzie intuicji.
Mhm. I ta energia uwielbia prawdę, ona kocha prawdę. Jeżeli jest, jesteś trickserem i ktoś cię okłamuje, to nie wyrabiasz przy tej osobie i bardzo szybko się zaburzasz. To po tym bardzo łatwo poznać. Im bardziej masz Trixi, tym bardziej nie wyrabiasz przy normalach.
Hmm, to prawda.
Ale też jest, w tobie się pojawia taka miłość do prawdy i chcesz tylko i wyłącznie prawdy. Dlatego masa relacji się rozpada. Nie umie, nie, nie da się w kłamstwo. Nie z tą naturą.
I z tym rozpadem relacji jest tak, że jeszcze myśląc o tym jakiś czas temu, byłam przestraszona, załamana, że coś mogłoby się skończyć, a to po prostu tak przychodzi. Przychodzi przez ciebie. No okej.
I się robi ulga, nie? I czysto.
I się robi ulga i jest czysto. Że nawet jeżeli jest tam jakiś tam smutek, no bo wiadomo, jak jest dłuższa relacja, to no to zostaje takie, ale to fajnie akurat, miłe wspomnienia, no ale jest, nie ma rozpaczy, żalu, po prostu
Ale w tym nie ma rozpaczy, żalu. Jest taka tęsknota na, oparta na miłości, a nie na negatywnych uczuciach.
tak, tak, że wdzięczność też. Chodźmy tam.
Prowadź. Ja celowo pozwalam, żebyś ty wybierała drogi.
Idziemy przez kolejny most. Idziemy przez kolejny most.
Symbolika mostu jest po części taka, że no samo przejście to jest, no ale rodzaj przejścia, moment, bo gdzieś odszedł. A mosty to są rzeczy, które spajają dwie rzeczywistości, dwie różne często. Bo nawet pogoda potrafi być różna po dwóch stronach rzeki. Ty, ale powiem Ci, że nie złapałem znaku. Pies się zatrzymał po to, żebym ja się zatrzymał, a ja się nie zatrzymałem i kontynuowałem mówienie.
Okej. Nie słuchasz jej w ogóle. Ty idziesz z nią, ale ogólnie się na niej nie skupiasz.
Nie, nie zauważyłem, po prostu, wiesz, ale ona mi to pokazała.
No.
No. Wiesz, zauważyłem, powiedzmy, o te trzydzieści sekund za późno, nie?
To, to... No tak.
No ale no, wiesz, no, musisz złapać wzorzec, to później już będzie takie, wiesz, na pstryk, nie?
Ale dokładnie chodzi, co?
Mhm.
Mój pies jest super.
Tak. Ale to jest fajne, bo ona jest alfą, a jednocześnie nie walczy o dominację, kiedy jest na sznurku. Przynajmniej ze mną tak nie ma. Bo ja z nią nie walczę. To co? Z jakiej rzeczywistości do jakiej, Oliwko? Może tak. Przejdźmy z rzeczywistości, w której jest dwójka trickserów, do rzeczywistości, w której nie tylko my poznamy swoją naturę i będzie nas więcej. Z trickserem jest jedna fajna rzecz. Normalne istoty i inne natury są w stanie cię oszukać tak po prostu, z chęci zysku. Trickster nigdy nie zrobi tego tak po prostu dla zysku. Zobaczcie we wszystkich Batmanach, Joker nigdy nie kłamał i nigdy nie robił niczego tak, żeby <clears throat> odnieść prywatną korzyść. On był transformacją wzorców. Jeżeli Joker, Joker, przepraszam, Trickster coś ci zrobi, bo Joker nie jest jedynym, nie jedyną manifestacją Trickstera, to zawsze to jest po to, żeby ci było lepiej, nawet jeżeli chwilę pocierpisz. To ja sobie idę do rzeczywistości, gdzie jest nas więcej, a ty wybierz sobie, co chcesz. Chodź.
Ja muszę teraz przeprowadzić wszystkich innych.
Tak, Oliwko, bardzo mądrze.
Cieszę się, że zaufałeś mi i dałeś mi tak, tak ważną rolę. Także przejdźmy przez ten most wszyscy i niech na końcu tego mostu spotka nas prawda.
Prawda.
Ale to się dzieje potem na ścieżce. Zobacz, że ja już po prostu sobie idę, nie patrzę, nie? Ojej, zaplątaliśmy się. Musieliśmy na ciebie poczekać, żeby móc się wyplątać ze smyczy i mostu.
Myślę, że tym miłym akcentem
Ty tu decydujesz.
Myślę, że tym miłym akcentem zakończymy pierwszy odcinek z Oliwką.
<laughs> I Lucy? Tak. Lucy też była. Byłam ważna. Ja jestem gwiazdą.
Pozdrawiamy.